Ej, czekaj.
Anka?
Jezu, Mikołaj.
A, nie przestraszyłem się.
Zginęłam.
Byłaś to... Nie.
Cześć kochani, z tej strony Duśka i mam dla was dzisiaj bardzo, bardzo ważną informację. E, słuchajcie, jak już większość z was wie, e, streamuję na Twitchu. Mm, streamuję na Twitchu codziennie od godziny siedemnastej. E, robimy sobie cztery pięć godzinek strumyczka, także jest fajnie, gramy razem, e, piszemy razem, bawimy się razem, e, i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, ważna informacja. E, na YouTubie serii nowych nie będzie. E, filmy pojawiać się będą. Nie wiem, w jakim odstępie czasowym będą, ale to będą, e, tylko i wyłącznie zapisy live'a, bądź ewentualnie skróty z live'ów. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, e, dalszym oglądaniem mojej osoby i spędzeniem miło, e, czasu swoich wieczorów, e, czy popołudniów, e, to zapraszam Was bardzo serdecznie na Twitcha. Link znajduje się w opisie. E, tam jesteśmy codziennie od siedemnastej, tak jak mówiłam, wspólnie gramy, wspólnie piszemy i wspólnie się razem fajnie bawimy. E, także słuchajcie, przenosimy się na Twitcha. E, na YouTubie od czasu do czasu pojawią się zapisy live'ów czy jakieś skróty z live'ów. E, mam nadzieję, że dołączycie do nas, e, do naszej armii diabełków na Twitchu i będziecie chcieli wspólnie z nami, e, spędzać czas. Tymczasem zostawiam Was z malutkim skrótem z ostatnich, e, strumyczków. E, takim króciutkim zlepkiem, także mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam Was bardzo serdecznie na Twitcha. Dzisiaj o siedemnastej też ruszamy, także wpadajcie, bawcie się razem z nami i do zobaczenia. Cześć! Mam coś, co nie jest z mojej kolekcji. <laughs> Aha, no dobrze, dobrze.
Zaraz zobaczymy.
Jeszcze pod hakiem byłam.
No i gdzie on polazł?
E, w, tam do jednej osoby kręcącej gena. E, na przy-, no, już widzę, że... Ej, bo ona tutaj drze japę.
Mam paliwo. Jest na mnie! Ja pitole, nie gram w to.
Chłopie.
Zjadła cię.
Patrzcie to. O kuźwa, ale zjebałam. Myślałam, że skrzynia to surf. O Jezu, walnąłeś mnie!
Kurwa, sorry.
Nie trafiła! Nie trafiła! Ten bąk był w punkt, Mikołaj! Właśnie to było w punkt! Ona nie trafiła i po prostu bączek poszedł.